Okej, dobra. Znaczy stać i teraz tak. Dobra, mam przy sobie trochę wołowiny, to sobie zjem. Ciekawe, czy tu jakaś misja teraz będzie. O, widzę, że rusztowania, już ich nie ma. Okej. O, siema, stary.
Siema, siema.
Co tutaj porabiacie?
Siema.
No, a co myślisz?
Się ogarnijcie już, naprawdę. Bo to nic dobrego z tego nie będzie.
Nie no, co ty mówisz?
No co,
Widzisz na niego?
nawalony będziesz jakieś taktyczne plany robić, tak?
Widzisz, jaki zdrowy?
Nawalony będziesz taktycznie walczyć? No chyba bezmyślnie będziesz wbijać i rozwalać, a i tak nic nie zrobi.
A ty myślisz?
Masz jakąś misję?
Dobra, ogólnie to Niko Bellic do mnie zadzwonił i mi wysłał SMS-a, że mamy się spotkać pod rozwalonym blokiem z gangu Albanii.
Aha.
I więc pójdziesz tam z nowym członkiem gangu i się wszystkiego dowiesz.
A kto to jest?
Trevor.
Okej. Gdzie on jest?
A nie wiem, pewnie śpi. Dobrze, on powinien tu zaraz pewnie przyjść, ponieważ pewnie śpi gdzieś. Ale myślę, że zaraz tu przyjdzie.
No, mam nadzieję.
Chodźmy go poszukać może.
Bum.
O, jest chyba jakiś.
Czy ktoś mnie wzywał?
No tak. Ej, to jest on?
O tak, to jest on. Łysy jest i ten. Dobra, no to mam dla was misję. Idziecie pod ten blok zniszczony gangu Albanii i dowiecie się, o co chodzi, a potem powiecie mi wszystko. Tam macie ubrania, żeby się ubrać, jakby było dla was niebezpieczeństwo.
Dobra, ja na szczęście mam kominiarkę założoną, uzbroję się teraz.
A to z kasą? Bo będzie jakaś kasa, prawda?
Nie, nie, to chyba misja, gdzie mamy po prostu szpiegować. Dobra, ubieraj to.
Już.
Ja cię zaprowadzę gdzie to, bo ja wiem, gdzie to jest.
Ktoś nie chce się założyć ten hełm. Za duży łeb mam.
No dobra. No dobra, chodź.
To idziemy.
No to. Bo ogólnie to tak, to się znajduje w Tiranie, czyli w państwie bałkańskim już. Tam.
Kurna, ja chyba za dużo wypiłem, bo ostatni raz byłem w Ameryce.
Okej. Tam się znajduje jedna z baz gangu Albanii, gdzie ich rozwaliliśmy.
Kurwa.
No. Okej. Ogólnie to jest tutaj, się znajduje to miejsce. Musimy nie zwracać na siebie uwagi, więc musimy jakoś... O, tam widzę jakiegoś chłopa. Tam czeka, no.
Mam pistolet, zastrzelić go?
Nie! Nie, nie, powaliło cię.
Ale z tłumikiem on jest.
Nie, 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 my mamy słuchać, co oni gadają. Rozumiesz? I mamy cicho być.
A, klasyczne podsłuchanie.
Tak, tak, tak. To jest ta baza, którą rozwaliliśmy przez TNT. Z Nikobelikiem, takim jednym. O, widzę go, dobra. O, chyba widzę, jak idzie.
Ktoś tam idzie. Ktoś tam idzie.
No, widzę go.
No witam.
Witam.
Dlaczego nie strzeżyłeś?
Nie wiem.
Halo. Miałeś jedno proste zadanie. Strzeżyć tego.
No przepraszam.
To wiesz, co z tobą zrobię? Rozumiesz?
Nie wiem. O nie!
A idzie do piekła.
Uważaj, będziemy go śledzić teraz. O, dobra. Zaraz będziemy za nim iść. Niech się trochę oddali. Dobra, idzie tam. Zobaczymy, jaka to trasa. Dobra.
Czekaj, bo go zaraz zgubimy, trzeba szybko.
No, widzę go tam, widzę.
Jak co, to mam przygotowany nóż i pistolet.
Nie, nie zabijamy go.
Bez sensu, chłopie.
Później go zabijemy.
Szybko, bo zaraz go zgubimy. A jak go zgubimy, to zjem ciebie a na kolację.
Dobra, bo on trochę daleko już jest.
No to lecę za nim.
Ja też lecę.
Zaraz mu strzelę.
Nie! Ogarnij się, chłopie.
Kurwa, ty musisz psuć zabawę.
Życie to nie Counter Strike.
Znaczy ja mówię, że to Counter Strike. Czy co tokolwiek tam jest.
No co? No, nie strzelasz do przeciwnika w tym momencie, tak?
Ja pierdzielę.
Tutaj skręcił.
Zgubiliśmy go prawie.
Nie, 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 skręcił. Ja widziałem, jak skręcał. Nie zgubimy go. On chyba do Belgradu idzie.
Ej, a niszczyliście jakąś kryjówkę? To pewnie do tej zniszczonej kryjówki idzie.
Nie wiem, nie wiem. Dobra.
O!
Do którego on budynku teraz przyjdzie. Oj, oj, znikł chyba.
Chyba do tego wszedł.
Oj, słyszę coś. Czekaj, usłyszałem coś.
Pistolet w razie czego.
Patrz. Co to jest? To nie wygląda normalnie. Wejdźmy do innego bloku. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No tutaj nie ma nic. Tutaj nie ma nic, widzisz.
Kurwa.
No to mam pewne podejrzenia.
A czy pytaliśmy się o klucz?
Patrz, tu jest nawet taki sposób na wejście. Okej.
Weź ty się tym, a nie baw, bo jeszcze zaalarmujesz ich.
Dobra, cicho bądź tam. Dobra, cicho, cicho.
Co oni tu mają za bazę?
Ty, jakieś przemówienie słyszę.
Dobra.
Szybko, szybko właśnie. O kurwa.
Chodź tutaj, o górna mają o, też pomieszczenie do tortur.
Kurwa, to jest mój raj. Ja lubię ludzi zabijać.
Dobra, zobaczmy, kto tam jest.
Przemówienie.
Wiem, jakieś przemówienie. Biją się tam? Co tam chodzi? Dobra, co tam robią? O kurde. Oni się biją tam? Nie wiem po co w sumie. Dobra. Dobra.
Ty, schowaj się.
Mamy ich bazę. Mamy całą lokalizację. Więc zwijamy stąd.
Tak.
Chodź. Wracamy do nas.
A mogę jednego zestrzelić?
Nie. Nie idiot.
Kurwa.
Dobra. Tutaj ten mechanizm, żeby nie było nic. Nas tutaj nie było, co nie?
Idziemy stąd.
Nas tutaj nie było.
A, to ten. To idziemy teraz, a jak nie, to ci strzelę.
Nie, nie strzelaj do